Cześć! Witam Cię na kanale Ciekawostki i inne dziwy. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie kolejny fragment rozmowy Grahama Hancocka z Lexem Fridmanem na jego kanale. Tym razem wybrałem fragment na temat Göbekli Tepe. Zapraszam do oglądania.
W latach dziewięćdziesiątych oraz pod koniec lat osiemdziesiątych poświęciłem wiele czasu badaniu kwestii zaginionej cywilizacji. Napisałem o tym serię książek, ale do dwa tysiące drugiego roku, kiedy to opublikowałem książkę zatytułowaną Podziemny Świat, która była najobszerniejszą i najcięższą książką, jaką kiedykolwiek napisałem, ponieważ wtedy pisałem bardzo defensywnie. Kiedy skończyłem tę książkę, moja żona Santa i ja spędziliśmy siedem lat nurkując na całym świecie w poszukiwaniu podwodnych konstrukcji, często prowadzeni przez miejscowych rybaków czy nurków do anomalii, które dostrzegli pod wodą. Gdy ten tom został ukończony, ja również go zakończyłem. Tak naprawdę pomyślałem, że temat wyczerpałem, przeszedłem tę drogę i naprawdę nie mam już więcej do powiedzenia, więc skierowałem się w inną stronę i napisałem książkę zatytułowaną Spotkania ze światem nadnaturalnym ze starożytnymi nauczycielami ludzkości, którą niedawno wznowiono. Przemianowany na wizjonerski, a w zasadzie dotyczył roli psychodelików w ewolucji kultury ludzkiej. I nie sądziłem, że wrócę do kwestii zaginionej cywilizacji, ale Göbekli Tepe w Turcji ciągle mnie do siebie przyciągało. Im więcej odkryć tam się pojawiało, szczególnie data sprzed jedenastu tysięcy sześciuset lat z okręgu D, gdzie znajdują się dwa największe megalitowe filary. Doszedłem do momentu, kiedy zrozumiałem, że muszę znów w to wejść, muszę wrócić do wody i ponownie to zbadać. I Göbekli Tepe, Göbekli Tepe było przełomem, ale myślę, że przełomem dla wszystkiego, ponieważ Göbekli Tepe, niezwykła natura tego miejsca. Mamy do czynienia z głównym megalitycznym miejscem, które jest co najmniej o pięć tysięcy pięćset lat starszy niż na przykład Gigantia na Malcie, która była wcześniej uważana za najstarsze megalityczne miejsce na świecie. I to oczywiście wywołało ogromne zainteresowanie i uwagę zarówno ze strony tureckiego rządu, który widzi potencjał turystyczny posiadania najstarszego megalitycznego miejsca na świecie, jak i ze strony archeologów. Przechodząc w dół do Syrii, dalej do Doliny Jordanu, aż po Jerycho i nawet poza Morze Śródziemne na Cypr, to co teraz tureccy archeolodzy nazywają cywilizacją Tas Tepeler, nazywając ją cywilizacją, cywilizacją kamiennych wzgórz, z bardzo wyraźnymi cechami identyfikującymi, na przykład półziemne, okrągłe konstrukcje oraz wykorzystaniem megalitów w kształcie litery T, czasami niezbyt dużych w porównaniu z tymi w Göbekli Tepe. Jest oczywiste, że Göbekli Tepe teraz nie było początkiem tego procesu, ale w pewnym sensie jego końcem. To było podsumowanie wszystkiego, co osiągnęła ta cywilizacja ze wzgórz kamiennych. Ale co staje się jasne, to, że był to okres przed założeniem Göbekli Tepe, O ile wiemy. Data jedenaście tysięcy sześćset lat temu to najstarszy znaleziony dotąd wiek Göbekli Tepe, ale oczywiście wiele Göbekli Tepe wciąż znajduje się pod ziemią, więc nie możemy z pewnością stwierdzić, że to najstarsze, ale jest to najstarsze na tę chwilę wydobyte. W całym tym regionie coś się zaczęło dziać. Rozpoczęło się mniej więcej na początku Younger Dryas, a to jest moment, gdzie te dwie daty są naprawdę ważne. Młodszy Dryas, zaokrąglając liczby, zaczyna się około dwunastu tysięcy ośmiuset lat temu i kończy się około jedenastu tysięcy sześciuset lat temu. Więc jeśli data konstrukcji Göbekli Tepe to rzeczywiście jedenaście tysięcy sześćset lat temu i nie znajdą starszych materiałów, oznacza to koniec okresu młodszego Dryasu. Ale już na początku młodszego Dryasu zaczęliśmy dostrzegać zarysy kultury, która w pełnej formie objawiła się w Göbekli Tepe. Po wybudowaniu Göbekli Tepe, a nawet w trakcie jego powstawania, widzimy, jak poczyna się adoptować rolnictwo. Ludzie, którzy stworzyli Göbekli Tepe, na początku byli myśliwymi zbieraczami. Ale do czasu zakończenia Göbekli Tepe, które na pewno świadomie zakończony, zamknięty, celowo zakopany, przykryty ziemią, gruzem, a potem zwieńczony wzgórzem. Dlatego Göbekli Tepe nazywa się tak, jak się nazywa. Göbekli Tepe oznacza wzgórze o wyglądzie brzuchatego garnka, czyli wzgórze pępka.
Ten...
Przez długi czas Göbekli Tepe sądzono, że to tylko wzgórze przypominające swym kształtem brzuszek garnka.
Czy możesz opowiedzieć, jak to zostało odkryte? Uważam, że to jedna z najbardziej fascynujących rzeczy na świecie. Koniec kropka. Więc może możesz powiedzieć, co to takiego, jak doszło do jego odkrycia.
Göbekli Tepe to przede wszystkim najstarszy, znany na świecie kompletnie opracowany megalityczny stanowisko archeologiczne. To nie znaczy, że nie znajdą starszych, ale to na razie jest najstarsze. Część stanowiska, którą wykopano, co stanowi tylko niewielki procent całej jego powierzchni, jest nam znana. Moja pierwsza wizyta w Göbekli Tepe miała miejsce w dwa tysiące trzynastym roku i doktor Klaus Schmidt, zmarły już doktor Klaus Schmidt, który odszedł rok później, był dla mnie bardzo hojny i przez trzy dni oprowadzał mnie po stanowisku. Wyjaśnił mi, że już użyli radaru przeznaczonego do badań podłoża i wiedzą, że znaczna część Göbekli Tepe wciąż spoczywa pod ziemią. Więc co do datowania Göbekli Tepe, możliwe jest wszystko. Na razie mamy do czynienia z serią prawie kołowych, ale nie do końca kołowych ogrodzeń, które są otoczone stosunkowo małymi kamieniami. A wewnątrz nich znajdują się pary megalitycznych filarów, a archetypową częścią tego miejsca jest właśnie ogrodzenie D. To jest właśnie zagroda D, która zawiera dwie największe pionowe megality, mające około osiemnastu stóp wysokości i ważące mniej więcej dwadzieścia ton, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli dobrze pamiętam, to są to solidne, masywne bloki kamienia. Tworzenie dwudziestostopowego albo dwudziestotonowego megalitu nie jest niczym wyjątkowym. Tak samo jak przesunięcie go.
Nie ma w tym nic magicznego ani zaskakującego. Nie ma w tym nic dziwnego. Ludzie zawsze potrafili to robić. Poza tym kamieniołom dla tych megalitów jest tuż obok. Znajduje się w odległości dwustu metrów od głównego obiektu. To nie jest tajemnica, ale zagadką jest to, dlaczego nagle pojawiła się ta nowa forma architektury. Te ogromne, megalitowe, pozycjonowane w nieco innych kierunkach. To właśnie mnie intryguje w tych filarach, ich ustawienie. I są dobre prace, które sugerują, że zagroda D jest zorientowana na wschód gwiazdy Syriusz, a punkty wschodnie gwiazdy Syriusz wydają się być naniesione przez inne zagrody, każda z nich skierowana odrobinę inaczej. Skierowane w nieco różne strony, to dzieło całkowicie łowców-zbieraczy, ale kiedy budowa Göbekli Tepe została zakończona, rolnictwo zaczęło się tam rozwijać. Zapytałeś, jak znaleziono Göbekli Tepe. Odpowiedź brzmi, że badania tego wzgórza z brzuszkiem wykonano w latach sześćdziesiątych. Amerykańscy archeolodzy badali to miejsce, szukając jakichkolwiek śladów paleolitu w tych pagórkach o wyglądzie przypominającym brzuch garnka, materiały z paleolitu. Znaleźli w okolicy krzemienne narzędzia z górnego paleolitu, więc wydawało się to dobrym miejscem do poszukiwań. Ale potem zauważyli, jak z boku wzgórza wystają bardzo precyzyjnie wykonane kamienie, fragmenty naprawdę dużych i doskonale obrobionych bloków kamienia. Patrząc na to, jakość wykonania była tak wysoka, że owi archeolodzy byli przekonani, że to nie ma nic wspólnego z epoką kamienia. Myśleli, że to może być pozostałość z czasów bizantyjskich. Byli przekonani, że to nie ma nic wspólnego z epoką kamienia. I myśleli, że to może być pozostałości po okresie bizantyjskim. I porzucili miejsce, nie zwracając na nie już uwagi. Dopiero kiedy zaangażował się niemiecki Instytut Archeologii, a w szczególności Klaus Schmidt, którego uważam za geniusza o prawdziwej intuicji, i zaczął wykopaliska w Göbekli Tepe, zrozumieli, co odkryli. Potencjalnie najstarsze megalityczne miejsce na świecie. I znaleźli je tam, gdzie prowadzono rolnictwo. Według ustalonego historycznego harmonogramu to właśnie tam, w Anatolii, w Turcji, zaczyna się rolnictwo przynajmniej w Europie i zachodniej Azji. Potem stopniowo rozprzestrzeniało się stąd na zachód. A mimo to panuje przekonanie, że powstało dzięki myśliwym zbieraczom. Tak to myśliwi zbieracze je stworzyli. Nie było rolnictwa jedenaście tysięcy sześćset lat temu w Göbekli Tepe. Ale już w momencie, gdy Göbekli Tepe zostało wyłączone z użytku, a używam tego słowa celowo, gdy zostało zamknięte i zakopane, dookoła niego uprawiano rolnictwo. I byli to ludzie, którzy potrafili uprawiać rośliny. Czy wiemy, kiedy to miejsce zostało zmienione? Jeśli mogę użyć wyrażenia kapsuła czasu, więc zabezpieczona przez utworzenie wokół niej kopca, czy to miało miejsce w podobnym czasie?
Tak. To... To...
Przetrwała mniej więcej od jedenastu tysięcy Lat temu do około tysiąc czterysta lat temu, czyli do około osiemset czterdziestego roku przed naszą erą, czyli przez około tysiąc dwieście lat.
To...
Był tam i nieustannie się rozwijał jako miejsce, a podczas jego rozbudowy widzimy pojawienie się rolnictwa. Będę używać słowa wprowadzone. Nie było go wcześniej, nagle się pojawiło i dla mnie to kolejna z zagadek Göbekli Tepe. I w świetle nowych badań zdajemy sobie sprawę, że to część znacznie szerszego zjawiska, które rozprzestrzenia się na ogromne odległości. Co zaskakujące, wydaje się, że po Göbekli Tepe nastąpił gwałtowny regres. Wtedy wszystko znowu zaczyna się psuć i wchodzimy w długi, powolny proces neolityzacji trwający tysiące lat, stopniowe rozwijanie się, dopóki nie dochodzimy do tego momentu, do starożytnego Sumeru i Mezopotamii, ale rolnictwo mocno się już zakorzeniło. Nieco hipokrytyczne jest to, że archeologia całkowicie akceptuje fakt, że idea rolnictwa została przeniesiona do Europy Zachodniej z Turcji i że to nie zachodni Europejczycy wynaleźli rolnictwo. Zostało to absolutnie wprowadzone przez anatolijskich rolników, którzy przemieścili się na zachód. Więc idea rozpowszechniania pomysłów nie powinna być tak irytująca dla archeologów, jak to ma miejsce.
Jeżeli jesteś zainteresowany tym, co jeszcze powiedział Graham Hancock u tego youtubera, to zachęcam do sprawdzenia któregoś z tych dwóch odcinków, które się teraz tutaj wyświetliły. Jeden dotyczy starożytnego Egiptu, Sfinksa i piramid, a drugi poświęcony jest starożytnej zaginionej cywilizacji. Zachęcam do sprawdzenia. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym epizodzie. Cześć!